Emilia Dulnik, OK TV, a u mojego boku Emilia Dankwa, ED. Obie mamy niebieskie oczy, obie mam na imię Emilia. Widzicie tutaj pewną zbieżność? To nie przypadek, absolutnie, prawda, Emilia?
Dokładnie. <laughs> Przypadki takie się nie zdarzają, to musi być jakiś znak. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Poza swoją rolą Zosi w Rodzinka.pl, po której chyba jesteś znana najbardziej, ty również próbujesz swoich sił w modelingu.
Jest to również moja pasja. Chciałam powiedzieć, że druga po aktorstwie, ale teraz jak tak myślę, to obie uwielbiam <laughs> to tak samo.
<laughs> Na podium. <laughs>
Dokładnie, więc najszczęśliwsza bym była, gdybym miała okazję wykonywać obie, ponieważ no jest to coś innego, tak? Niby aparat, kamera, podobne rzeczy, ale jednak granie w filmie, czy serialu, czy reklamie, a pozowanie przed aparatem to jest coś innego, a uwielbiam obie te rzeczy tak samo. <laughs>
A jakbyś sobie mogła wykreować taką rolę, którą miałabyś zagrać, to jaka by to była rola?
A to jest bardzo dobre pytanie, ale w sumie chyba mam odpowiedź. Może nie takie konkretne jaka rola, ale zawsze chciałam zagrać w filmie z efektami specjalnymi, bo myślę, że to jest super doświadczenie, więc jeśli ktoś by był chętny <laughs> mnie wziąć do filmu takiego, to ja się zgłaszam. <laughs>
Chciałabyś grać na Greenboxie, czy bardziej myślisz o jakichś scenach pościgowych, akcji, albo w jakimś fantasy świecie?
O jedno i drugie najlepiej, bo takie, że tak powiem, przyziemne produkcje, tak gdzie akcja się dzieje w normalnym świecie, też są cudowne. Też się uwielbiam wtedy wcielać w rolę innej osoby, ale jednak coś takiego, gdzie, nie wiem, głaszcze się na przykład wilka, którego tu nie ma, to myślę, że to jest cudowne, więc...
Oglądałaś Grę o Tron?
Nie. <laughs>
<laughs> Tam też gra Emilia aktorka.
Ale to wiem, tak.
Ona głaszcze smoka.
<laughs> Widziałam z backstage'u nagrania i też jak na to patrzyłam, to miałam takie, kurczę, fajnie by było.
To... Fajnie. Granie na planie, gdzie są efekty filmowe, jest zupełnie inną grą niż gra z żywym człowiekiem, z aktorami.
Mhm.
Bardzo ci tego życzę.
Na pewno.
Jeżeli ogląda nas jakiś reżyser, który ma ochotę zaangażować taką młodą, wspaniałą, piękną <laughs> aktorkę, to tutaj jest pole do manewru.
Dziękuję.
Jak sobie myślisz o sobie jako o modelce, to wolałabyś być fotomodelką, pozować na okładki magazynów, czy na przykład wybiegową modelką?
Jedna i druga opcja jest cudowna i miałam okazję wykonywać i jedną, i drugą. Ostatni raz na wybiegu byłam co prawda parę lat temu, ale też pamiętam, że to było cudowne doświadczenie. Nawet mimo jakiegoś takiego pośpiechu właśnie na backstage'u, gdzie się trzeba było szybko przebierać, to jednak to jest naprawdę super.
Czy masz wrażenie, że trochę się zmienił świat, bo na przykład lata 90. to były lata, gdzie modelki były przesadnie chude, wręcz zakrawające o anoreksję.
Mhm.
Teraz ten ideał piękna idzie bardziej w stronę zdrowego ciała, bardziej wysportowanego.
Mhm.
Jakie jest twoje podejście do piękna?
Bardzo mi się to podoba, że już nie uważamy, że osoby tylko takie nie wiadomo jak chude są piękne i dla mnie nie ma czegoś takiego jak określenie piękna. Moim zdaniem piękny jest każdy i wiadomo, że każdemu się może podobać co innego, ale to nie znaczy, że to, co nam się nie podoba, nie podoba się innej osobie. Więc bardzo mi się podoba to, że ten świat idzie w tą stronę akceptowania właśnie wszystkiego, naturalności przede wszystkim.
Z jednej strony tak, a z drugiej strony z kolei są coraz to nowe filtry. Zakłamuje się trochę tą rzeczywistość.
Mhm.
Social media też tak jakby Ten świat nam wywracają do góry nogami, bo obserwuje się fragment rzeczywistości, który nie jest tak naprawdę twój, no bo człowiek, nie wiem, poza telefonem też ma swoje smutki, ma swoje żale, ma swoje gorsze dni, a jednak pokazujemy w social mediach to, co jest radosne i to, jak chciałoby się wyglądać. Jakie masz do tego podejście?
Ja staram się pokazywać w sumie wszystko, co się u mnie dzieje. Nawet jeśli nie jestem nie wiadomo jak regularna w tym wszystkim, to jednak nie udaję, że zawsze jest świetnie, ponieważ to jest też niemożliwe, żeby zawsze było nie wiadomo jak idealnie w życiu jakiegoś człowieka. Niezależnie od tego, czy ma się obserwujących 100 czy 100 milionów na Instagramie, to zawsze jednak jakieś te smutki w życiu się zdarzają. I uważam, że należy o tym mówić, ponieważ ja jako osoba, która widzi to od drugiej strony, bo ja też tam tworzę, wiem, jak łatwo byłoby zakłamać rzeczywistość. Ja bym mogła nagrywać uśmiechnięta z milionem filtrów na twarzy, zmieszać sobie nos, powiększyć oczy, usta i być taka, wiecie, że no jest cudnie, tak? Jestem idealna, a nikt nie jest. I uważam, że to jest najważniejsze, żeby to pokazywać właśnie.
Jak sobie myślisz o młodym pokoleniu, to widzisz, że to wszystko idzie w dobrą stronę, czy jednak trochę cię przeraża ten rozwój wszystkiego?
Mam nadzieję i chyba wrażenie, że w dobrą, tego się może trzymajmy. Chociaż wiadomo, jak mówię, idealnie nigdy nie jest, tak? Zawsze będą jakieś gorsze sytuacje czy momenty, ale jednak mam wrażenie, że jest lepiej niż gorzej. <laughs> Przynajmniej w to wierzę. Ja jestem ogólnie optymistyczną osobą, więc tak myślę.
Ja też, kolejna wspólna cecha.
O!
Dobra, nie zatrzymuję cię, bo jesteśmy na premierze Detektywa Bruno, a tutaj już zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania.
Film się zaczął, także uciekamy na premierę.
Bardzo mi miło, dziękuję.
Dzięki wielkie, dzięki.